Anna Głogowska pokazała nowego chłopaka, z niego przystojniak. Anna Głogowska rozpoznawalność i uznanie fanów zdobyła dzięki udziałowi w programie Taniec z Gwiazdami. Na planie show poznała swojego wieloletniego partnera Piotra Gąsowskiego, z którym doczekała się córki. Niestety związek nie przetrwał próby czasu, ponieważ para rozstała się. Jakiś czas temu Anna poinformowała, że znowu jest szczęśliwie zakochana. Parę miesięcy temu w mediach pojawiła się informacja o rzekomym romansie Głogowskiej z Mikołajem Roznerskim. Okazuje się jednak, że to nie on skradł serce pięknej tancerki. Celebrytka w przypływie świątecznej atmosfery postanowiła ujawnić się światu i pokazać, kto zawrócił jej w głowie. Anna Głogowska na najnowszej fotografii pozuje z Fredem Erikiem, który jest muzykiem oraz artystą. Mężczyzna może pochwalić się kilkoma utworami, jednak nie są one zbyt popularne. Anna oraz Fred fotografię postanowili wykonać przy świątecznym drzewku. Oczywiście nie obyło się bez komentarzy wiernych fanów gwiazdy. Większość gratulowała nowego związku i życzyła wszystkiego dobrego. Moja ulubiona para. Wszystkiego dobrego. Anna Głogowska urodziła się drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku roku w Krakowie. Treningi tańca rozpoczęła jako młoda dziewczyna w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, dołączając do formacji tańców towarzyskich działającym przy Osiedlowym Domu Kultury w Kamionku. W dwa tysiące piątym roku zadebiutowała jako trenerka tańca w programie rozrywkowym T V N Taniec z Gwiazdami. Wystąpiła w dziewięciu sezonach. Głogowska w dwa tysiące trzynastym roku współprowadziła program rozrywkowy telewizji Polsat Got to Dance. Tylko taniec, a później współprowadziła program Dancing with the Stars. Taniec z Gwiazdami. W dwa tysiące piątym roku związała się z Piotrem Gąsowskim, któremu partnerowała w drugiej edycji programu Taniec z Gwiazdami. W dwa tysiące jedenastym roku zajęli siódme miejsce w rankingu najbardziej rozpoznawalnych par w polskim showbiznesie. Mają córkę, Julię.